Dwudziesty szósty Międzynarodowy Festiwal Teatralny Walizka Łomża dwa tysiące trzynaście.
The twenty-sixth International Theatre Festival Vilnius, Łomża twenty thirteen.
Zaskakującą i ciekawą scenografią rozpoczęła się kolejna edycja festiwalu teatralnego Walizka w Łomży. Zaplanowano kilkanaście spektakli konkursowych oraz wydarzeń artystycznych. Głównym organizatorem konkursu jest Teatr Lalki i Aktora w Łomży.
Znaczy, za każdym razem staramy się, żeby nasz festiwal, który organizujemy co roku, był imprezą bogatą artystycznie, obfitował w wydarzenia. Nie tylko wydarzenia, które odbywają się w salach teatralnych, ale również, żeby miasto żyło tym festiwalem. I myślę, że tegoroczny program jest bardzo bogaty, dlatego że z wielu zgłoszeń, które napłynęły z całe, prawie niemal z całego świata, do konkursu głównego zaprosiliśmy trzynaście teatrów. dziewięć teatrów to, dziewięć teatrów to są teatry z zagranicy, między innymi z Włoch, Słowacji, Białorusi, Izraela, Francji, Węgier. Dodatkowo też przyjadą teatry polskie, świetne grupy zresztą. Oprócz nurtu konkursowego organizujemy też festiwal OFF, a więc to są te wydarzenia, które mogą być prezentowane na Starym Rynku. Po wielu rzeczywiście takich negocjacjach i w zasadzie było to takie oczekiwanie, kiedy w końcu będę mógł zaprosić Teatr Ósmego Dnia z ich największym spektaklem plenerowym Czas Matek, no w końcu udało się dopiąć i w tym roku łomżyńska publiczność będzie mogła zobaczyć to gigantyczne, piękne przedstawienie. Festiwal oczywiście ma rangę konkursu, jury będzie przyznawać nagrody. Główna nagroda to jest Grand Prix Festiwalu, ufundowana przez prezydenta Łomży, który sprawuje honorowy patronat nad naszą imprezą. Dodatkowo również przyznawana, przyznana zostanie nagroda za scenografię, muzykę.
Nagrody aktorskie, więc jest kilka tych nagród i finansowych, i rzeczowych. No i myślę, że festiwal udowodni po raz kolejny, że jest wielkim wydarzeniem w regionie, w mieście, że doskonale rezonuje również i poza granicami i że to będzie w ogóle takie święto, święto teatru, święto sztuki.
W czasie uroczystego otwarcia refleksją związaną z twórczością artystyczną podzielił się ksiądz biskup Tadeusz Bronakowski. Część konkursowych spektakli zostanie zaprezentowana na gościnnej scenie Centrum Katolickiego.
Znany angielski historyk kultury Christopher Dawson napisał, że współczesne wyzwania mają przede wszystkim naturę duchową. Ten cytat dedykuję dzisiaj wszystkim twórcom i widzom festiwalu Walizka. On przypomina, jak wielka jest rola kultury w kształtowaniu lepszego świata. Życzę wszystkim, aby udział w spektaklach przyniósł wiele dobrych myśli i pozytywnych doświadczeń. Niech mobilizuje do dostrzeżenia w naszym życiu bogactwa i piękna życia duchowego, które otrzymaliśmy od Boga.
W uroczystym otwarciu festiwalu uczestniczył Jacek Piorunek, członek zarządu województwa podlaskiego.
Bezwzględnie na to, gdzie odbywa się bardzo interesujące i wysokiej rangi przedsięwzięcie artystyczne w naszym województwie, samorząd województwa podlaskiego stoi na stanowisku, że należy je wspierać. Wspieramy szereg inicjatyw w stolicy województwa, w Suwałkach, ale oczywiście też na ziemi łomżyńskiej. To jest kilkanaście inicjatyw, które, w którym finansowo uczestniczy samorząd województwa podlaskiego. Tym razem Teatr w Walizce już od kilkunastu lat samorząd województwa jest obecny na, na tej imprezie. Dla nas jest to impreza wysokiej rangi artystycznej. Specjalne pieniądze w budżecie województwa są na to przeznaczane. Po ilości wykonawców, bo jest ich kilkudziesięciu na tym festiwalu, widać, że przyciąga festiwal świat artystyczny z całej Polski, z całej Europy, z całego świata. Tym bardziej doskonała promocja województwa podlaskiego i też prestiż dla jego kultury. Tak więc nic nam nie pozostaje, jak wspierać łomżyńską walizkę.
Organizację festiwalu teatralnego zawsze wspiera samorząd Łomży.
Jest to wydarzenie o ogromnym znaczeniu, bo dwudziesty szósty Festiwal Teatralny Walizka. Gościmy w Łomży reprezentację dziesięciu krajów, łącznie z Polską. A więc jest to taki minimum, powiedziałbym, to są prawie małe mistrzostwa Europy teatralne. Ja ogromnie się cieszę, że przez te kilka dni mieszkańcy Łomży będą mieli ucztę ucztę teatralną.
Festiwal teatralny to jedna z wielu imprez kulturalnych organizowanych w mieście i regionie, ważnych także dla mieszkańców powiatu łomżyńskiego.
Chyba powinniśmy wszyscy cieszyć się z tego, że mamy w Łomży tak wiele instytucji kultury i mamy festiwale, w tym te międzynarodowe. I tutaj trzeba wymienić Międzynarodowy Festiwal Walizka, który przed chwilą otwieraliśmy, ale również Muzyczne Dni Drozdowo-Łomża, jak również Festiwal Filharmonii Łomżyńskiej Sacrum et Musica, koncerty Lutosławskiego związane z Rokiem Lutosławskiego. I myślę, że wszyscy łomżyniacy, mieszkańcy Łomży, ale, ale nie tylko okolic, powinni cieszyć się i zapewne cieszą się, że mamy tak bogatą ofertę kulturalną właśnie w okresie teraz, e, początek wakacji, wakacje i naprawdę oprócz tego, że, że są niedawno otwarte bulwary, że jest rzeka, że są y, muzea, ale mamy również y, te takie inne możliwości korzystania z tych ofert kulturalnych.
Po oficjalnym otwarciu i krótkiej przerwie technicznej rozpoczęła się część konkursowa festiwalu. Pierwszy na scenie Łomżyńskiego Teatru Lalki i Aktora zaprezentował się teatr ze Słowenii. Spektakl Jak Szemiel szedł do Warszawy według Izaaka Singera to historia żydowskich mieszkańców Chełma Lubelskiego. Tytułowy Szlemiel, który dociera do wymarzonej Warszawy, stwierdza, że jest tam podobnie jak w rodzinnym Chełmie.
Always daydreamed of taking a trip. Ha, ha, trip. Cuckoo, Papa, here we are. Ha, ah, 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 ah. Here we are. Ha, ha, ah, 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 ah. Cuckoo, here we are. Ah, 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 ah. Papa, here we are. Ah, ah. Ay, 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 ay. Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my. Ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 eh. La. A visitor had told me. Sho, sho, sho. Ah, ah, eh, la. A visitor had told me.
Yeah, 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 yeah.
Ah.
Yeah, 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 yeah. Let's eat, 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 eat.
Ah.
Na, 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 na.
Yum.
Na, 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 na.
Yum.
Na, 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 na.
Yum.
Go to sleep. Sleep, sleep, sleep.
Ajajaj.
Z kolei w sali widowiskowej Centrum Katolickiego wystąpił Teatr Maska z Rzeszowa. Spektakl Ble to historia niepokornego motyla, pazia królowej, który zmuszony do opuszczenia swego królestwa trafia na grupę oryginalnych mieszkańców starego autobusu.
A ja nie wierzę tobie.
Ej, słuchajcie, bo on przyszedł tu, żeby się z nas śmiać. Co? Tak, pewnie go tu przysłali, żeby nas wszystkich obejrzał i opowiedział wszystkim, jaka jestem gruba i brzydka. Może chcieliby się też pośmiać z pająka bez nóg?
No, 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 zaraz, zaraz, zaraz. A może go przysłali, żeby zbadał jedyny na świecie przypadek wybicia żądła w śpiący zadek?
Nie, nie, słuchajcie, powiem wam, on, on na pewno przyszedł tu, żeby zapytać Ble, co słychać?
Tak! I pogłaskać jego śliczne futerko.
O, i spojrzeć mu głęboko w oczy.
I wyszeptać mu do uszka.
Próby trwały około miesiąca. Pracowaliśmy z młodą reżyserką, którą jeszcze znałem ze szkoły, z reżyserii, właśnie Laurą Słabińską. Praca była sympatyczna, taka wręcz bym powiedział nawet rodzinna. Atmosfera na festiwalu jest wspaniała. Ci ludzie wszyscy y, otwarci, y, rodzinni, uśmiech. I to jest atmosfera, która zawsze, zawsze y, panuje na festiwalach. To, to jest piękne, że, że można w ten sposób się ze sobą kontaktować i, i że ludzie ze środowiska potrafią w taki piękny sposób ze sobą obcować.
Jednym z wydarzeń towarzyszących festiwalowi są prezentacje teatrów ulicznych. W tym roku cykl wieczornych spektakli rozpoczęło przedstawienie Teatru Ósmego Dnia z Poznania. Czas Matek to przedstawienie o współczesnych kobietach, matkach, które dają początek życiu, a później często doznają utraty dorosłych już dzieci, ofiar wojen, konfliktów.
Te przedstawienia plenerowe dla nas są przede wszystkim takim wyzwaniem w, w dziedzinie obrazu, plastyki, takiego bez tekstu, opowiadania właśnie za pomocą tych wszystkich efektów. W bardzo prosty sposób i myślę no, sugestywny przez, przez obrazy opowiedziana historia bardzo prosta tego, jak człowiek powstaje, jak się rodzi, jak, jakim to jest cudem istnienie, jak, jak dorasta, cieszy się życiem, jak piękne jest każde poszczególne istnienie i jak straszliwe bywają, bywa śmierć, jak często ona w dzisiejszych czasach przychodzi nagle i niespodziewanie i jak bardzo ofiarami tej śmierci są pośrednio matki, kobiety, bo to synowie, mężowie czy bracia giną w tych wojnach i stały się taką figurą te kobiety, bym powiedziała, te, takim znakiem, ideogramem współczesnych czasów. Jest mnóstwo zdjęć takich kobiet, które jak Pieta albo w innym krzyku rozpaczy za, zaklęte w jakiejś fotografii nieme. My przez lata pracy nad tymi plenerowymi spektaklami doszliśmy do pewnej takiej logistycznej umiejętności, która pozwala nam te spektakle jednak grać, mimo że one są dość duże, bo to nie są tiry. My przyjeżdżamy tutaj sprinterem, czyli takim osobowym Mercedesem, który ciągnie przyczepę i dwiema małymi ciężarówkami z przyczepami, ale to nie są żadne tiry. To jest, poza tym no to jest kilkanaście osób, które w ciągu jednego właściwie dnia, półtora dnia powiedzmy, to stawia dzisiaj. Więc myślę, że jest to, no, że wykazujemy się tutaj właściwie głównie moi koledzy, no, takimi i pracowitością, i wszechstronnymi umiejętnościami, bo potem są aktorami, a, a przez półtora dnia przedtem po prostu montują scenografię.